Cześć, z tej strony Bartek z Akademii Dobrych Instalacji, a ten materiał powstał przy współpracy z firmą Sonel. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić dwubiegunowy tester napięcia. Zaraz po rozpakowaniu, co rzuciło się moim oczom, to taka deklaracja sprawdzenia. Deklaracja ta oznacza, że tester przed wysłaniem do mnie został przetestowany, sprawdzony, czyli na pewno działa zgodnie z instrukcją obsługi. Tester ten bardzo fajnie wygląda, czuć, że wykonany jest z solidnych materiałów. Te rączki tutaj są gumowane, więc idealnie leżą w dłoni, nie ślizgają się. Składa się z dwóch sond, sondy L dwa z oznaczeniem tym czerwonym oraz sondy L jeden i ona tu jest oznaczoną czarną końcówką. Co do samego testera, to możemy mierzyć nim napięcie, rezystancję, ciągłość obwodów oraz tester ten ma dwie unikalne funkcje, a mianowicie możemy przeprowadzić test R C D, czyli test tak zwanych różnicówek, jak również możemy zmierzyć, zbadać kolejność faz w stosunku do badanej fazy oraz przeprowadzić test kierunku wirowania faz, a jest to podstawowa funkcja testera dwubiegunowego. Sondy tego testera połączone są za pomocą takiego kabla czarnego. Ten kabel jest dosyć sztywny, ale mimo wszystko jak złączymy sondy ze sobą, to możemy go śmiało zawinąć wokół testera, nałożyć tą gumową nasadkę i schować gdzieś do naszej walizki narzędziowej. Uważam, że taki tester powinien mieć każdy elektryk, ponieważ dzięki niemu możesz rozwiązać dziewięćdziesiąt procent przypadków awarii czy jakichś uszkodzeń na obiektach związanych z elektrycznością. Po ściągnięciu tej nakładki w środku mamy cztery elementy. Są tu dwa elementy metalowe oraz dwa elementy gumowe. Te końcówki metalowe służą do tego, aby nakręcić je na wierzch sondy, ponieważ normalnie sondy są zakończone takim ostrym szpikulcem dosyć i mają gwint. Więc nakręcamy te końcówki na sondy, jedną, jak i drugą końcóweczkę. I teraz w bardzo łatwy sposób możemy dokonać pomiaru na przykład napięcia w gniazdku elektrycznym. Nie trzeba miernika rozkładać, ten rozstaw idealnie pasuje do gniazdka i bardzo łatwo jest teraz włożyć, ponieważ gniazdka teraz mają takie zabezpieczenia, żeby dzieci tam paluszków nie włożyły, więc trzeba bardzo często włożyć dwie sondy naraz i to znacznie ułatwia taki pomiar. W kieszonce tej znajdziemy również gumowe końcówki, które nakładamy na sondy, by ograniczyć ostrze do czterech milimetrów.
Dzięki temu możemy spełnić kategorię pomiarową cztery. Przed pomiarem jednak musisz wykonać dwie rzeczy. Pierwsza, sprawdzić, czy tester w ogóle działa, czy jest sprawny. Wykonujemy to w następujący sposób. Łączymy te dwie sondy ze sobą na przynajmniej cztery sekundy i puszczamy. Jeżeli wszystko nam się tu zaświeci oraz poczujesz wibrację, to znaczy, że tester jest gotowy do użytku. A wymagane jest to przez normę, B H P, jak również uznaną wiedzę techniczną. Jednak, aby mieć pewność, że wszystko jest w porządku, najpierw powinieneś przeprowadzić badanie na znanym źródle napięcia i tam sprawdzić, czy tester pokazuje właściwą wartość. I wtedy dopiero przystąpić do pomiarów właściwych. Pomiar obecności napięcia możesz wykonać za pomocą jednej sondy. Wystarczy włożyć ją w badany obiekt, tam gdzie jest napięcie. Nie trzeba nic dotykać palcem, więc możesz to zrobić w rękawiczkach, bo nie ma tu żadnej dodatkowej elektrody. I wtedy, jeżeli występuje napięcie na badanym obiekcie, tu powinna zaświecić się taka żółta lampka z oznaczeniem A C. Jednak, aby mieć pewność, że w danym obiekcie występuje niebezpieczne napięcie, czy jakiekolwiek inne napięcie, należy użyć dwóch sond i podłączyć obiekt pod dwie sondy, czyli pod fazę i pod przewód neutralny, ewentualnie pod biegun dodatni i biegun ujemny. Ponieważ testerem tym zmierzysz napięcie stałe, jak i przemienne w zakresie od sześciu woltów do czterdziestu dziewięciu przecinek dziewięć woltów będziesz mógł zmierzyć napięcie z dokładnością do jednego miejsca po przecinku. Powyżej natomiast do tysiąca woltów będzie to dokładność do jednego wolta. Tester ten pozwala również na pomiar rezystancji. Żeby tego dokonać, wystarczy wcisnąć ten przycisk na dole, przytrzymać go, zapali nam się zielona dioda z oznaczeniem R X oraz na wyświetlaczu będzie napisane O L i symbol ohma. Teraz wystarczy przyłożyć dwie sondy do badanego obiektu i odczytać wartość rezystancji, jaką pokazuje. W naszym wypadku jest to około tysiąca stu ohmów, ponieważ mam taki rezystor. W testerze tym również znajdziesz taką mini latarkę. Wystarczy przytrzymać ten przycisk przez chwilę i dioda nam się zaświeci. Mamy włączone oświetlenie. Przytrzymując chwilę, wyłączamy tą latarkę. Tester ten ma dwie unikalne funkcje. Pierwsza z nich to jest test różnicówek R C D, to co powiedziałem na początku. Jak wykonujemy test różnicówek? Sondę L dwa Przykładamy do fazy, czyli w gniazdku, tam gdzie w gniazdku jest oznaczenie L, tam powinna być nasza faza, a drugą sondę przykładamy do bolca, czyli do przewodu ochronnego P E. Gdy mamy takie przyłożenie testera, naciskamy w tym momencie dwa te przyciski, a zaświeci nam się kontrolka, zawibruje, poczujesz wibrowanie w tej większej sondzie i wtedy powinna zadziałać różnicówka, czyli powinno wyskoczyć zabezpieczenie różnicowo-prądowe. Kolejnym elementem wyróżniającym ten tester o symbolu P sześć jest możliwość zbadania kolejności faz w stosunku do badanej fazy. Żeby zbadać kolejność faz w stosunku do tej badanej fazy, należy przytrzymać ten górny przycisk oświetlenia dłużej jak dwie sekundy. Na testerze zacznie mrugać zielona lampeczka z oznaczeniem R X oraz na wyświetlaczu pojawi się jeden, dwa, trzy. Teraz należy sondę L jeden przyłożyć najpierw do przewodu neutralnego, a sondę L dwa do przewodu z fazą i poczekać, aż rozlegnie się sygnał dźwiękowy. Wtedy zostanie wskazany na testerze faza L jeden i w stosunku do tej fazy będzie można zbadać następne fazy. Testerem tym oczywiście możemy sprawdzić ciągłość obwodu. Ciągłość obwodu sprawdzamy w następujący sposób. Jedną sondę przykładamy do jednego końca przewodu, drugą do drugiego. Jeżeli mamy sygnał dźwiękowy, świeci nam się zielona dioda, oznacza to, że mamy ciągłość danego przewodu. Jeżeli nie, obwód jest przerwany, możemy szukać jakiejś awarii na naszym obiekcie, na naszym przewodzie. Według mnie taki dwubiegunowy tester napięcia jest niezbędnym elementem każdego elektryka i jeżeli właśnie Ty teraz szukasz takiego testera lub chciałbyś swój stary wymienić na nowy, to uważam, że ten tester, ta P sześć spełni Twoje wszystkie oczekiwania. Moim zdaniem dziewięćdziesiąt procent usterek możesz rozwiązać przy pomocy tego właśnie urządzenia. Zwłaszcza, że ma te wszystkie dodatkowe funkcje. Pamiętaj, że masz do wyboru jeszcze tańsze modele, jak na przykład model P pięć, który w stosunku do tego modelu nie ma funkcji identyfikacji faz. Możesz też wybrać podstawowy model wskaźnika dwubiegunowego o modelu P cztery. Jeżeli materiał Ci się podobał, to bardzo proszę daj łapkę i suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, i zapraszam Cię na kolejne moje wideo. Cześć!